Witam wszystkich serdecznie na naszej konferencji, prezentacji grupy. No, jak gdyby no nasza grupa, każdy widzi to, że się rozrasta, rośnie, no idziemy jak gdyby klasę. No, chcę pokazać boks na wysokim poziomie. No niestety nie zawsze mamy na to finanse, ale no robimy zawsze coś dobrego, co się podoba kibicom i miastom. Tak jak tutaj mój poprzednik powiedział, że te gale są no, dobrze odbierane przez włodarzy miast, którzy chcą, mimo to, że nie mamy kontraktu z żadną telewizją, chcą nas. I to się liczy, że Darek Snarski nie ma telewizji, ale tak jak już mówiłem niegdyś, że robię dobre gale za nieduże pieniądze, także że ludzie lubią to oglądać i być może pozyskamy właśnie tą telewizję Orange Sport, która nam będzie pomagała w promocji. Na pewno ten rok, tak myślę, będzie bardzo przełomowy. Liczę na to, że pomoże nam miasto. Byłem niedawno na Komisji Sportu, gdzie opowiedziałem o naszej grupie, rozdałem ulotki o zawodnikach, o galach, także wszyscy byli radni miasta, każdy co jeden podnosił rękę, byli tak za mną, że no, cieszą się z tego powodu, że jest człowiek i najważniejszy stąd, z Białegostoku, który robi i rozsławia Podlasie i